Za 20 minut godzina 8. Od dzisiaj w Radiu Kraków właśnie o tej porze nowa zabawa z Biblioteką Polskiej Piosenki, czyli Piosenki na czas zarazy. Tutaj o 7.40 w rano tak, a potem o 12.30 w programie Muzyczna Zmiana o piosenkach najlepszych na ten czas zarazy Tomek Buszewski rozmawiał będzie z Waldemarem Domańskim.
Dzień dobry, witam Państwa. Okazuje się, że czasy zarazy to czasy, które generują dużo pozytywnych myśli, a czasami zmuszają ludzi do tego, żeby zasiąść i napisać. I napisał do radia dyrektor Biblioteki Polskiej Piosenki Waldemar Domański, abyśmy wspólnie na jego pomysł, bo wiadomo, że jest miotaczem idei nie od dziś, pan Waldek, abyśmy wspólnie zrobili taki cykl piosenki w czasach zarazy. I wciągnęli do tej zabawy muzycznej państwa. Chyba nic nie pokręciłem, wszystko się zgadza. Przez czysty przypadek z telefonem przy uchu przechodził Waldemar Domański. Dzień dobry, Waldku, witaj.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Proszę Państwa, mam taką teorię, że piosenka od zawsze była taką muzyczną wersją naszego życia. Że my sobie tu chodzimy do roboty, ale te piosenki tak troszkę opisują to właśnie, co robimy przez całe życie. Piosenka pojawia się z powodu radości, nieszczęścia, refleksji, talentu, ale też dla pieniędzy. Generalnie mamy teraz trudny czas, czas izolacji, maseczek, rękawiczek i tych wszystkich przymusowych i koniecznych zmian, co powoduje, że na przykład pojawia się refleksja. Pomyślałem sobie, że każdy ma jakąś piosenkę, która wyraża jego obecny stan ducha, jakieś niepokoje, może nawet zdenerwowanie, a może chce jakiegoś figla, że tak powiem, uczynić i zaproponować nam piosenkę, która by opisywała ten czas pandemii czy czas zarazy. Więc czekamy na piosenki, na Państwa propozycje, które dadzą jakby taki obraz muzyczny tego, co się dzieje. Dobrze byłoby, gdybyście Państwo dali nam również szansę, żeby przedstawić Wasze racje na antenie, czyli kilka słów, kilka zdań uzasadnienia, dlaczego ten czy inny utwór Wam się akurat skojarzył z tym czasem zarazy.
Wobec tego Państwo mają teraz pracę domową do wykonania, ale jedno jest pewne, na słuchacza Radia Kraków na pewno można liczyć. Ja już teraz, słuchając swojej opowieści, Waldku, od razu przyszła mi do głowy świetną piosenką na czas zarazy byłaby Zaraza Kazika Staszewskiego.
<laughs> No to zbyt oczywiste. No ale ja mam inną propozycję, proszę Państwa, na rozpoczęcie cyklu właśnie piosenki na czas zarazy proponuję piosenkę Cichosza. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę, ale ten teledysk, który jest przecież powszechnie znany, przedstawia sytuację miasta, no tak jak wczoraj.
Mhm.
To 30 lat temu napisany utwór, Właściwie pasuje, jest jakby uszyty na miarę tych czasów. Zresztą to jest jedna z najbardziej krakowskich piosenek. Razem z muzyką ten tekst jest zrośnięty jak woźnica z lejcami, a rysunki, które się pojawiają w tym teledysku, same się rysują. No więc zwróćcie Państwo uwagę, że ten utwór niejako został specjalnie napisany na czas pandemii.
Cichosza, Grzegorz Turnau. Propozycja od Waldemara Domańskiego, dyrektora Biblioteki Polskiej Piosenki. Od dziś na antenie Radia Kraków rusza wspólna akcja Biblioteki Polskiej Piosenki i naszej stacji.
Po cichu, po wielkiemu cichu idu sobie ku miastu na zwiadu. I idu i patrzu. Na ulicach cichosza, na chodnikach cichosza, nie ma Mickiewicza i nie ma Miłosza. Tu cichosza, tam cicho, szaro, brudno i zima, nie ma Słowackiego i nie ma Tuwima. Na ulicach cichosza, na chodnikach cichosza, nie ma Mickiewicza i nie ma Miłosza. Tu cichosza, tam cicho, szaro, brudno i zima, nie ma Słowackiego i nie ma Tuwima. Po cichu, po wielkiemu cichu idu sobie i idu, i idu, i patrzu, i widzu. W rękach, w głowach cichosza, w ustach, w oczach cichosza, nie ma samozwańców i nie ma rokoszan. Tu cichosza, tam cicho, szaro, brudno i śnieży, nie ma kosmonautów i nie ma papieży. Na ulicach cichosza, na Chodnikach Cichosza, nie ma Mickiewicza i nie ma Miłosza. Tu cicho, tam cicho, szaro, brudno i śnieży. Nie ma kosmonautów i nie ma papieży. Tu cicho, tam cicho i w ogóle nic nie ma. Wiosna to czy lato, jesień albo zima.